Przedstawiamy wideoprzewodnik pokazujący krok po kroku, jak przygotować loftową posadzkę przy użyciu jasnego i ciemnego barwnika polimerowego Rembrandt. Jasny kolor jest natryskiwany bezpośrednio na surową betonową posadzkę i rozprowadzany za pomocą mopa z mikrofibry. Pierwsza warstwa barwnika, delikatnie wcierana ósemkowymi ruchami w powierzchnię betonu, pozwala na wyrównanie koloru i jest bazą do dalszej dekoracji. Na posadzkę suchą w dotyku można nakładać drugą warstwę polimeru. Ciemniejszy barwnik natryskiwany jest punktowo, a nieregularne ruchy mopa pozwalają na uzyskanie dekoracyjnego efektu przecierki. Po 2-3 godzinach posadzka jest sucha i można przystąpić do jej zabezpieczenia żywicą epoksydową. Składnik B bezbarwnego wodnego epoksydu SS1600 należy wymieszać, unikając napowietrzania, aż do uzyskania jednorodnej konsystencji. Następnie składnik A jest wlewany do składnika B. Materiał miesza się 2-3 minuty przy użyciu mechanicznego mieszadła na średnich obrotach, unikając wtłaczania powietrza w mieszankę. Wmieszany produkt należy przelać do czystego pojemnika, dokładnie zebrać pozostałości z boków pojemnika i ponownie przemieszać całość, co gwarantuje pełną reakcję epoksydu. Przygotowaną żywicę należy odstawić na 15 minut. Przed nakładaniem można dodać do 10% wody w celu obniżenia lepkości i ponownie przemieszać materiał. Niewielka ilość produktu jest wylewana na posadzkę i rozprowadzana z minimalnym naciskiem przy pomocy wałka z fenolowym rdzeniem i okryciem z owczej wełny lub podobnym. Epoksyd o początkowo mlecznym wyglądzie po wyschnięciu staje się przezroczysty.
Żywicę epoksydową SS1600 rozprowadza się cienką warstwą wzdłuż i w poprzek, bez nadmiernego rolowania tak, aby uzyskać równomierną powłokę. Po około 6 godzinach należy nałożyć drugą warstwę epoksydu, a po jej wyschnięciu wosk. Easy Shine to jednoskładnikowy wosk skutecznie zabezpieczający powierzchnię przed wodą, zabrudzeniem i zarysowaniami. Produkt natryskiwany jest na powierzchnię i rozprowadzany mikrofibrą ruchami w kształcie ósemek. Po wyschnięciu pierwszej nakładana jest druga warstwa wosku. Posadzka jest gotowa do użytkowania po około godzinie, a wosk Easy Shine nadaje jej głęboki, intensywny blask. Więcej informacji na www.posadzki.us. Zapraszamy!